Cześć, ja jestem Rea i dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić mega wydajną farmę ryb, którą zrobiłam na odcinku u Nolifa. To są konkretnie te trzy rodzaje ryb. Pokażę Wam też, jak je wykorzystać potem. No i ta farma jest bardzo wydajna, bo produkuje ponad 600 itemków na godzinę, a możecie zrobić tą farmę nawet jeszcze większą. No ale my lecimy do tej podstawowej wersji. Na samym starcie macie tutaj listę wszystkich potrzebnych przedmiotów. Ja będę budować z zielonego betonu, ale każdy może sobie ten jeden bloczek zastąpić dowolnym innym bloczkiem. Na samym starcie szukamy biomu Lakeworm Ocean. Żeby lepiej zlokalizować ten biom, polecam wejść w ustawienia graficzne, detale i tam zmienić właśnie przeplatywanie biomów na 0 i wtedy widzicie każdą krateczkę tego biomu. Więc jeśli macie jakiś malutki biom, to może Wam się to przydać. Teraz zbudujemy dwa bloczki nad wodę i na to stawiamy już naszą platformę na trzecim bloczku nad wodą. I platforma musi mieć 20 na 20. Na skończonej platformie dobudowujemy po dwa bloczki z dwóch rogów. Będzie to do systemu zbierania z torów. Na samym środku dobudowujemy jeszcze dwa klocki, bo od tego będą się te wagoniki nasze odbijały. Teraz dodajemy tory. I tutaj wybuduję wersję oszczędną, gdzie część złotych torów zastąpię zwykłymi torami oraz część taką, jak jest u Shulkercrafta, czyli całą wypełnioną po prostu złotymi torami. Na koniec zobaczymy, czy to ma jakieś znaczenie, czy nie. Teraz tworzymy system zbierania. Stawiamy dwie skrzyneczki, na to bloczek, potem komparator, jeszcze jeden tymczasowy bloczek. Na tym bloczku stawiamy repeater, jeszcze będą ze dwa bloczki tymczasowe takie potrzebne. Cyk, cyk. Stawiamy czerwoną pochodnię, na to hopper, no i podpinamy jeszcze ostatni tor. I cyk, system zbierania gotowy. Tak powinien wyglądać. Następnie zasilamy tory. I tutaj ważna uwaga, jeśli zasilamy te tory, to musimy pamiętać, żeby z drugiej strony te tory były zasilane dopiero w momencie, gdy kończy się sygnał z tego naszego systemu.
Gdy to mamy gotowe, budujemy platformę dokładnie nad tymi torami i teraz budujemy w systemie bloczek, magma, bloczek, magma i robimy taką kratkę. Kolejną rzeczą jest zbudowanie takiego ogrodzenia ze szkła. Musimy po prostu obudować tą platformę szkłem na 6 kratek wysokości. Gdy to mamy skończone, sięgamy po lód, bo musimy wypełnić całe to teraz miejsce wodą. I w tym właśnie celu pomoże nam lód. Stawiamy w rogu, a potem co drugą kratkę. No i na końcu w dwóch rogach stawiamy aż dwa bloczki, po dwa bloczki. Dokładnie tak, jak zobaczycie to za chwilkę na ekranie. No i teraz niszczymy bloki lodu. No i tutaj dzieje się cała magia, ponieważ właśnie wypełni nam się to wszystko wodą i będą to same źródełka wody, co jest bardzo ważne. Teraz stawiamy na każdym bloczku betonu lub jeśli sobie wybraliście inny bloczek, to na innym bloczku, bramki. No i ważne jest to, żeby te wszystkie bramki otworzyć, także pamiętajcie, one muszą być otworzone.
No dobrze, to teraz budujemy miejsce do awczenia. Budujemy sobie 53 kratki w górę i na 54 stawiamy naszą platformę. To sprawi, że ryby będą respić się głównie w tym zbiorniku, a nie nigdzie dookoła. Gdy mamy to gotowe, puszczamy hoppery i tak naprawdę nasza farma jest gotowa. Także teraz test awczenia, ja sobie poawczę równo 10 minut, no i zobaczymy, jak nasza farma działa. I wracamy po przerwie i w wersji normalnej, bez oszczędzania mamy tyle rybek, a w wersji, gdzie zamieniłam część torów na zwykłe, mamy praktycznie taką samą ilość ryb. Także jak widzicie, nie musicie wydawać dużo złota, jeśli Wam brakuje. No ale teraz do czego można to użyć? Tak, tutaj mamy villagera rybaka, no i ten villager skupuje praktycznie każdy rodzaj ryb, jaki nam w tej farmie wydropi, więc jest to tak naprawdę nieskończone źródło emeraldów. No i jedzenia, także bardzo fajna farma na początek. Jeśli Wam się spodobało, koniecznie napiszcie, jak Wam się podoba tego typu odcinek, no i napiszcie też, jaką farmę kolejną chcecie, żebym przedstawiła. Dzięki za wszystko, trzymajcie się i cześć!